Witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. Dzisiaj będzie bardzo króciutko na temat e, perfekcji i na temat tego, aby nie pozwolić perfekcji na zabicie tego, co jest dobre w tym, co robimy. Wiem, że każdy z nas e, wtedy, kiedy stawia sobie cele, pragnie, aby ten cel osiągnąć i to jest naprawdę super, bo tak powinniśmy sobie zakładać cele, żeby je po prostu osiągnąć. Ale co e, jest złego w perfekcji? To, że staramy się tak strasznie coś osiągnąć, że zapominamy w momencie, kiedy nam się coś tam nie udaje, że ten moment, kiedy coś nam się nie udaje, to jest po prostu jeden z elementów osiągania celu. Ok? Na przykład jest taki, że na przykład przykład jest taki, że na przykład. Ok, chodzi o to, że ktoś chce zmienić swój styl życia e, z jedzenia wszystkiego, co się rusza, e, na tylko i wyłącznie dietę warzywno-owocową. Będzie ciężko, na początku będzie ciężko czasami i e, pewnie parę razy tam się upadnie. Zaliczymy glebę. Ale to nie o to chodzi. Chodzi o to, żeby się umieć, umieć podnieść i iść do przodu. No bo na przykład y, byliście na tej diecie przez osiem dziesięć dni, no i w pewnym momencie upadliście, zjedliście tego sera, zjedliście ten, nie wiem, ten jogurt, tą kanapkę z szynką. No i co? Przekreślicie wszystko? Nie. Uświadomicie sobie tak, że zjedliście to, co nie powinniście może zjeść. A poza tym nawet nie to, że uświadomicie sobie. Czasami jest tak, że, że <laughs> tak będzie brzuch bolał, czy coś się będzie działo, że sobie odpuścicie to na całe życie. Dlatego też w pewnym momencie jest to ważne, aby uświadomić sobie, że cały czas trzeba iść do przodu, nie poddawać się i wykreślić ten taki perfekcjonizm chory, chory perfekcjonizm właśnie z naszego życia, bo to nie jest zdrowe, to jest bardzo destrukcyjne i nawet jeśli po prostu się potkniemy, zaliczymy glebę i coś nie wyjdzie, to do przodu. Otrzepiemy kolana i do przodu idziemy. Nie podajemy się, robimy coś fajnego, dobrze? Do zobaczenia, pa pa.